Cześć, jak się macie? Tutaj PLKdamian, witam was w kolejnym odcinku FIFA piętnaście Ultimate Team Liga czwarta. No, jestem coraz bliżej tutaj upragnionego sukcesu. Dzisiaj zagramy dwa mecze w pełni składem B P L, ze względu na to, że Taarabt w poprzednim odcinku podbił moje serce, tylko zastosuję trening drużynowy, karta kupiona za osiemset monet, no. Powiem wam tak, że mój stan konta prezentuje się naprawdę nieźle, dwadzieścia tysięcy monet, jednak na razie ten składzik zostawiam. Tutaj nie zmieniam nic, ze względu na to, że uważam, że teraz jest dobrze i tyle, choć muszę sobie rzucić okiem na cenę Joe Harta, ponieważ ostatnio grałem mecz przeciwko temu potworowi. Wygrałem dopiero w karnych, naprawdę to była porażka. Stroje A S Monaco przynoszą mi szczęście, o ile dobrze. Powtarzałem, Boruc jest dobry, jednak to, co wyprawiał Hart przeciwko mnie, przerosło moje oczekiwania. O kurde, ładny skład. Pięć z tyłu. W dodatku to i jaka to piątka? Hummels, Benatia oraz Bot... Je, Neuer na bramce, no. Lahm, Schweinst... McGeary. No na Taarabta naprawdę nie warto wrzucać. Bardziej liczyłem na Belga. Jednak dlaczego Lukaku postanowił zostać z tyłu, to jest pytanie, na które nigdy odpowiedzi nie uzyskam. Romelu po prostu biegnie słabszą, no i Neuer, Neuer, Neuer. No bądź co bądź jeden z najlepszych piłkarzy w grze, najlepszy bramkarz w FIFA, no to zobowiązuje coś. Doskonała piłka, kto inny, no dokładnie, Alberto Moreno. Oj. Lukaku, dla mnie to jest sytuacja bramkowa, ajajaj, do bitki nie ma, choć, ej, no niestety pierwsza połowa zakończona rezultatem zero do zera, mam nadzieję, że w ostatnim odcinku nie wystrzelałem się za całą ligę czwartą. Kurde, to, to by nie było dobre, zaufajcie mi. No bez ja jedno podanie już po mnie, podanie do Ramos. Pff. Ach, jedna akcja, cholera. Z kontry poszło. Ech. Dobra, sorry, potrzebuję jakiegoś potwora na boisku. Lukaku, dzisiaj, no niestety nie spełniasz moich wygórowanych oczekiwań. Chikawi. Aubameyang nie ma. I na spokojnie Boruc. Zobaczmy, kontra, jest ich mniej. Chikawi. Dawno nie występował na wizji, dobrze, pozbył się i jest podanie za ratę, niestety, za mocno. Do końca meczu dwadzieścia cztery minuty. Jakby nie patrzeć, trochę mało czasu. Wow, Artur Boruc! Na chwilę zamilkłem, ponieważ nie miałem pojęcia, co się wydarzy, jednak The Holy Goalie ma wszystko pod kontrolą. Philipp Lahm ponownie z kornera i tym razem Boruc ponownie. Tutaj prosi się o daleki wykop, tak też się dzieje. Boateng, no oczywiście.
No to Erik. Ulala! Jak? Jak to można było obronić? Boruc, czym? Powietrzem i czym on to odbił? Och, on czuwa nad bramką. Chikawi przełamał się przez obronę, pośle to w dolny róg, no nie, dlaczego w Neuera? Ładnie tu klikam te kółeczko, żeby szło po ziemi, a co tam? Chuchnę sobie w golkipera. Ależ moc Cahill! Miałeś tutaj okazję, jak w meczu z Liverpoolem, no. Uff. Ale jedziemy, panowie, ten mecz się jeszcze nie skończył. Jest czas na ostatnią akcję. Adel Taarabt. Podanie w tempo. Beznadzieja. Koniec, jeden zero. Słaby mecz. Niestety jego obrona była po prostu nie do przejścia. Nie dziwię się, to była, kurde, najwyższa półka z Bundesligi. No, tutaj tylko bramkarz zasługuje na pochwałę, no i jak najbardziej się z tym jestem w stanie zgodzić. jedenaście obron Boruca, no tam no patrzy, w sumie przecież to jest... No, jakby grał siedmioma obroń... No przecież tam dwóch ofensywnych zawodników, <laughs> oj Boże. Tragedia. Dobra, nie martwmy się, to tylko jedno spotkanie. Co ja, siedem strzałów miałem i cztery celne, dobra. Miał trochę więcej pecha niż ja. No bo Boruc taki tam trochę O P, jednak muszę sprawdzić cenę pewnego gracza na rynku. No nie będę kłamał, cholera, chcę go przetestować. Mario Balotelli, witam w Dix United ponownie. Jakby nie patrzeć, Lukaku dobrze się spisuje, siedem bramek w siedmiu meczach oraz cztery asysty, jednak brakuje mi jednego, dryblingu u niego, on jest taki po prostu sztywny. I nie lubię takich. Dog City, Royal Players. No dobra, chociaż nie ma czwórki z tyłu, ale jest Thiago Silva. Mario Balotelli zalicza oficjalny powrót. Mam jednak nadzieję, że jego występy będą lepsze niż w Liverpoolu. Teraz Varela! O Jezu. No kurde no! Naprawdę! Nie było zamiaru faulu. Jedyne co dotknął, kurde, Cahill to piłka. Ale naprawdę, ja nie, już nie, nie mam po co narzekać. Tyle razy takie rzeczy się w tej grze dzieją, że żal marnować głosu oraz nerwów. Balotelli, będzie asysta Tara! Niestety prosto w bramkarza, pusta bramka! Ależ Balotelli się przedarł, pierwszy gol nine! Prosto w Alvesa. Ależ zagranie Vareli, Taarabt, pokaż siłą, no i dla mnie... Dobra, to był Thiago Silva, więc oczywiście przecież najlepszy obrońca w grze faulować nie może, jednak kiedy ja nawet nie dotknę przeciwnika, panie i panowie, rzut karny! Tak, Balotelli, jego pierwszy moment, no powalcz, no i co teraz, naprawdę?
O, o, bardzo dobra decyzja. O tak, Balotelli jeszcze się przedarł. Balotelli, oddanie ud- co, co to? Niesamowity Hulk, dobra. Okropny gol, okropny. Ale to, co zrobił Hulk z... Jeszcze przez siatkę sobie z radości przy... O, no nie, no, nic nie potrafię powiedzieć teraz. Nie mówcie, że zrobi dokładnie to samo. Nie wierzę! Oczywiście nie było tak samo, ale jak on to zmieścił? Taarabt, proszę, chociaż ty, dziękuję, trzy jeden, honorowa bramka. Co za beznadziejny mecz, nagle przestałem... Zniknęła mi umiejętność zdobywania bramek, no. Dawaj Mario, możemy jeszcze wejść do tego meczu. Balotelli, technicz! trzy jeden. Ja sorry, ale tak tego odcinka nie zakończę. Te dziesięć jeden mnie troszkę zmyliło. Oczywiście wiem, nie naspalałem się, że każdy będzie taki mecz, ale to jest tragedia, dobra. Quaresma, et cetera do akcji. A, dobra, nie chcę trzech porażek pod rząd, jednak mój przeciwnik gra z gościem, co oznacza, że gram przeciwko dwóm osobom. Jak? Naprawdę jak? On specjalnie blokuje, <laughs> czy co? Takie mam wrażenie, zobaczcie jak... Znaczy nie szukam wymówki, tylko tak, tak się ustawił Van Persie, że mi zablokował pole widzenia króla. Memphis Depay! Pięknie, jeden do jednego, trzydzieści minut za nami. No, chociaż nie dopuściłem do takiej sytuacji, w której przegrywam więcej niż jedną bramką, to akurat daje mi nadzieję na to, że z własnej areny wyjdziemy jako zwycięzcy. Prosta akcja, bez żadnych szaleństw, nie miałem zamiaru kombinować, stwierdziłem, że użyję siły. Stwierdziłem dobrze. Memphis Depay, będzie drugi, będzie... Nie, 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 nie! Na pewno to jest rożny, prawda? Widziałem, jak ta piłka nie odbijała się od Rufiera. No, z jednej strony rozumiem, że Depay nie trafił, jego wykończenie nie jest na... Um, dziwny wyskok na najwyższym poziomie, ale wiecie, zawsze mu byłoby miło poprzeczka, naprawdę. Depay utrzymał kontrolę, zdecydował się na uderzenie z dystansu, świetna decyzja, choć myślę, że gdybym przelobował, byłoby lepiej. No i czerwona kartka, naprawdę, to nie są faule, które... No nie... Tak, czerwona! David Luiz wyłączony z akcji, dziękuję panie sędzio! Naprawdę, pan nie wie, jak ja panu dziękuję. Dziękuję ci również, Luiz.
To musi zostać wykorzystane przeze mnie doskonale, dwa jeden. I teraz Ricardo. Nie, to nie był Ricardo, to był... Uwaga, uwaga, Memphis Depay! Jego drugi gol w tym meczu. No to zapowiada się sensacja, czyli hat-trick, ale zaskoczył mnie, bo jednak... Ej no, bądźmy szczerzy, on ma niesamowitą moc. Byłem pewien, że to była trivela w wykonaniu Quaresmy. Byłem w błędzie. Oj, Robin. No dobra, dwa dwa, jednak mi wystarczy jedno dobre podanie i przez obronę lecę. Oj, co to za mecz bez jedenastki. Robin van Persie podchodzi do punktu. No i mam dylemat, nie wiem, bo zmienił wykonującego i znów w ten sam kierunek, no. Przegranie tego meczu będzie tylko i wyłącznie totalną porażką. Szkoda, że kurde, mimo że mój przeciwnik gra trzema obrońcami, to moi obrońcy w ogóle nie pokazują chęci do gry na swoich nominalnych pozycjach. No i widzicie, jedna prosta piłka już po obronie. Lavezzi nie trafia, nie trafia, nie trafił! Depay. Och, zmarnowałeś to, Quaresma! Depay sam zablokował to! Po co? Memphis. Mamy piłkę, przewaga w obronie, gol! trzy trzy! Nie, to nie jest cieszynka. To jest kontuzja, przepiękne uderzenie. Ale to weszło. Strootman czy kto? Tak, Strootman, opaska kapitana. Jego pierwszy gol dla drużyny, niemożliwe uderzenie. Gratulacje, Kevin. Szkoda, że sobie chyba dwugłowy mięsień naciągnął przy tym. No chyba będziemy kończyć ten mecz w wyrównanej ilości. Sędzia pokazuje czerwoną kartkę mojemu obrońcy. Martinez, ależ to zagrał! cztery trzy hat-trick Depaya. Takie podania zdarzają się naprawdę rzadko. Taka obrona również. Nie rozumiem czasami, jak taka piłka przechodzi, dlaczego nikt nie reaguje, jednak to jest moment, w którym narzekać po prostu nie będę. Jak zapewne wiecie, takiej intencji nie miałem. Chciałem zagrywać do wychodzącego Quaresmy, jednak Depay był również na dobrym miejscu. Hat-trick w siedemdziesiątej piątej minucie. O, skurczybyk. O, skurczybyk. Wystawiona piłka, Ricardo Quaresma, nie ma gola, nie ma gola, jak nie ma gola? Choć zaraz, jeszcze mamy piłkę. Zagranie, Martinez, jest gol, pięć trzy, dziękuję. Zamykamy, zamykamy ten mecz, o. Sam przeciwnik stwierdził, że sam zamknie ten mecz, dzięki. Mecz zakończony, mimo że Depay zdobył hat-tricka, tak jednak to Jackson Martinez bohaterem tego spotkania, dwie asysty, jedna bramka. Quaresma też dobra statystyka.
Jednak myślę, że to Depay był właśnie najlepszym zawodnikiem w tym spotkaniu. Przeciwnik ostatecznie nie wyrobił. Co mogę powiedzieć o tym spotkaniu? Czysty chaos i zamęt. Niestety dzisiaj tylko jedno zwycięstwo, jednak moja piękna passa, w cudzysłowie forma, musiała się kiedyś zakończyć. Ja dziękuję wam za oglądanie i pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć!